Arequipa, Peru, 5:30 rano. Mam dzisiaj wycieczkę do Parku Narodowego Salinas. Tam zobaczę m.in. wodospad Pilones oraz tak zwany kamienny las. To brzmi dobrze. Ja wiem, jak to wygląda, ale w rzeczywistości myślę, że będzie jeszcze lepiej. Także wycieczka też tania, bo ledwo co 50 soli, czyli jak za darmo, to jest cały dzień. Także cóż, idę teraz na Plaza del Armas i ruszamy. Plaza de Armas. Tam jest jakaś zbiórka kadetów. A miejsce zbiórki nasze jest chyba tutaj. Ale któż to wie? Hełmy typowo niemieckie.
Yo siempre les digo a mis pasajeros. Aló, buenos días, ¿qué tal? Les habla su guía por el Club Pillones. Los voy a pasar, sí, los voy a pasar.
Jaka straszna dziura. Ten pierwszy przystanek to jest takie małe miasteczko, czy wioska bardziej. Gdzie tym jesteśmy? <laughs> No nie mam pojęcia. Ale tam wulkan z tyłu. Pampas de Arrieras nazywa się ta wioska. Jakaś zniszczona, opuszczona.
Pues no quiero empezar todos puedan escuchar, porque a veces hay quejas.
Ale grunt, że są tory kolejowe.
Dice, una vez dijeron, me acuerdo, el guía no ha escuchado nada, solo nos ha acompañado, ¿no?
I nawet tędy podobno jeździ pociąg. Jeździł. To nasza grupa.
Entonces, <laughs> bueno, chicos, por favor, todos cuando los llamen nos ponemos aquí, no se preocupen, les voy a dar tiempo Suficiente para las fotos, ¿ok?
Na tle wulkanu. Pampas de Arrieros. Tak się nazywa ta opuszczona wioska. Chociaż w dalszym ciągu mieszka tutaj chyba z 5 rodzin. A kiedyś to był dosyć ważny punkt handlowy na mapie Peru. Ale obecnie już nie jest. A na horyzoncie wulkan Chachani. Obecnie kolej, która jeździ tymi torami, służy tylko wyłącznie do przewozu minerałów, a kiedyś można było tędy dojechać m.in. na Machu Picchu. A wszystko to za sprawą prezydenta Peru, który postanowił zwolnić większość pracowników kolei. Także cóż, musieli się oni tutaj przenieść do miasta i wioska pozostała opuszczona. Została opuszczona. Vamos, vamos, por favor. Jedziemy do miasta na lunch. Na lunch, na śniadanie. <laughs>
Are you there? Ah, Nate, sorry. So this way, Nate, because I'm explaining in English here. I start to you to be fair with you, sorry. Okay, so we cannot keep walking because it's forbidden. You know, this is a national reserve. Está prohibida la caza. Ya, vamos a ver ahí.
Kolejny przystanek, tym razem już na śniadanie. W takiej pięknej okolicy, w takich pięknych okolicznościach przyrody. Tutaj gospoda. A z tyłu są, z tego co widziałem, lamy gdzieś. I się gdzieś tam schowały. Wulkany i ciężarówki. A zimno jest okrutnie. Jest tak zimno w tym miejscu o tej porze jeszcze. <clears throat> Ale za to <clears throat> te skałki wyglądają niesamowicie. Jakieś owce i to jest chyba alpaka. A ja już powoli odczułam wysokość. Wioska, w której byliśmy wcześniej, była na wysokości 3600, a my mamy być na bodajże 4200. Także tutaj wypiłem sobie herbatkę, która była mieszaniną koki, muni i czegoś tam jeszcze.
Jednak okazuje się, że te wysokości na mnie to wpływają oj, troszkę ciężko. Myślałem, że będzie łatwiej. Zimno, zimno, a tutaj wokoło już Park Narodowy Salina i wulkany, które go otaczają.
Ah, ok.
Cóż, zaraz jedziemy dalej, chyba na wodospad teraz. Tak czuję, że mi ta herbata z koki trochę kopnęła. Niby to nie jest koka, <laughs> ale kopie.
El valor de la vida cuando es bebé.
A przed nami już na dole będzie kamienny las.
But there are younger people comparing with us.
My jesteśmy na wysokości 4200.
They are not able to go all the way up.
Krajobraz nieziemski.
Very exhausted. Maybe they are.
I druga strona także, z widokiem na wulkany. Jest taki krajobraz niesamowity.
Ir más que todo a Italia.
Schodzimy teraz na dół do kamiennego lasu. Widoki takie, że zwalają z nóg, a mnie jeszcze dodatkowo zwala z nóg ta herbata z koki, która to była chyba pierwsza prawdziwa, którą wypiłem.
Como acá no voy a hacer, digamos, climbing, no voy a hacer nada de eso. Yo vine con mi ropa normal. Claro, pues voy a visitar a mi flaca y normal.
Te wcześniejsze to po prostu były, nie wiem, chyba ściemy.
Pero, como digo,
A ta teraz ją dopiero czuję właśnie.
sí, mi tío yo le bueno, pone botas, el trek.
A moja grupa coś się ociąga. Coś się ociąga moja grupa.
¿Saben quién es Ciro Castillo?
Wąwóz.
Sí, ¿no?
I tutaj już kamienny las.
Creo que sea alguna vez.
I stąd to wygląda niesamowicie.
Nos vemos, ¿no?
A co dopiero z bliska.
La turista, yo tengo una teoría que... Sí, claro, también la gente es una especie de marketing también, o sea, en realidad están como que lucrando, se podría decir, o a causa de una muerte, o sea, sí, es como que dicen, no, en Arequipa pasaba esto.
Exacto. Del dolor ajeno, ¿no?
Ya lo comentamos, hacemos un debate, porque ningún guía es sabio, hay muchas teorías, no soy especialista, pero lo que sé les voy a decir. Sí, chicos, vamos todos por aquí, por favor, amigos. No, recapitulamos. Entonces, esta roca, dicen que esto proviene del Huaynaputina, es la teoría más cercana.
A tam Pekunie.
Seguro han escuchado hablar de Huaynaputina, ¿no? El fin del mundo. Había muchos piroclastos, cenizas volcánicas, la gente decía vamos a morir, pensaba que eran como un juicio final, ¿no? Pero bueno, el Huaynaputina erupcionó hace muchos años. No sé, yo de repente estoy loco, mi mente está muy retorcida. Pero miren acá, parece como de South como un perfil.
A przewodnik gada i gada. Mu się usta nie zamykają, ale w sumie ma o czym. Ponieważ to miejsce
Acá parece como un abuelito, así.
jest naprawdę niesamowite.
Claro, también si miran hacia allá, chicos, van a notar que parece como una especie de dragón o una serpiente. Ven hacia acá.
Excelente, ¿eh? Increíble, realmente. Yo les recomiendo que vayamos. Sí, no, vamos yendo por acá. Ah, Polobaya sí es chévere.
A tutaj pikunie znowu się pojawiły.
Sí he visto. Pero no hacen muchos tours.
No, nadie, no lo conocen.
No promocionan, ¿no? Sí. Increíble que las vicuñas estén aquí, ¿ah?
Nos están siguiendo. Se habrán perdido.
Sí.
Las veo desorientadas.
Sí, ¿no? Como que están muy, <laughs> muy cerca de una zona. Esta zona es más, este hábitat es más adecuado para visitar.
Nie do końca znana geneza powstania tego miejsca, ale wszystko to stworzyła natura i to nawet pomimo tego, że niektóre kształty mogą nam coś przypominać. Zwierzęta, ludzi lub też inne formy sztuki. A to wszystko jest stworzone przez naturę.
Acá yo creo, mira.
A kamienny las opuszczamy właśnie tą tutaj drogą pod górę. Robi się ciekawie. Tutaj jest widoczna erozja. Tymczasem kamienny las nas woła w tą stronę. Tutaj jeszcze jedno tajemne przejście. Miejsce naprawdę niesamowite. A jednak wysokość robi swoje. 4200.
Me cansé.
Mario biegnie, przewodnik. Bieg, udało mu się. Widoki kosmiczne wprost. I zrobiło się gorąco już.
Chicos, muy bien. No, sí, imagínense.
Tutaj mamy kamienny tron.
Imagínense, chicos, si se caen ahí.
Właśnie zrobiłem sobie tam zdjęcia.
Oh.
Tak to wygląda z góry.
Y uno puede pensar, uno puede decir, oye, pero ¿cómo con mi peso se va a romper eso?
Niesamowite miejsce. I jeszcze oczywiście panorama rozciąga się z tej strony.
A veces solamente necesita un empujoncito. Para mí eso parece, ¿saben qué? Como una mano que está como así, ¿no? O sea, pero es como una mano alienígena. Con muchos dedos, pero sí parece como una mano. ¿Pueden ver por allá, chicos? ¿Han escuchado lo que he dicho? Parece como si fuera una mano.
A to jak figura z Wyspy Wielkanocnej.
It looks like a hand like this. Sí. Like Majin Buu from Dragon Ball. <laughs> Pero acá en esta cuenca Tumbay, porque llega al río Chile. Llega a la ciudad, al río Chile se llama. Acá se llama Tumbay. Para mí, no sé ustedes, pero yo eso lo veo como una mano así. It looks like a hand.
¿No quieren que les tome una foto por allá o por acá?
¿Por qué? Porque parece que
Ya, cuando quieras.
Sí, pónganse ahí.
Yo dije, no, ha sido broma nomás.
Ah, ya.
Ni me tienes que preguntar, tómame fotos cuando me veas.
Sí, no,
Oczywiście z każdym rokiem to miejsce się zmienia ze względu na nieustającą korozję. Wiatr, woda. Wciąż mam tutaj nowe kształty każdego roku.
Parece el gorro de Harry Potter también. Esto parece una mano así, como ya les he dicho. Una mano en esta forma, ¿no? Pareciera, pero con muchos dedos. <laughs> La mano de Thanos también puede ser. Puede ser también, chicos. Muy bien. Ya creo que por último. Ah, qué bonito. Muy esbelto. Desde el carro nomás, chicos, porque ya si bajamos se va.
Catarata de Pilone, czyli wodospad przed nami. Gdzieś tam. Oczywiście wstęp 2 sole. Gdzieś tutaj właśnie pośrodku tego pustkowia. Moi drodzy, motory i katarata Pilone. Zobaczmy to. Ale jeszcze nie z tej strony. Trzeba zejść na dół. Ale z drugiej strony z góry także widać. Jest taki wielki wąwóz, który się ciągnie stamtąd, aż gdzieś tam. Schodzimy w dół do kanionu. Tutaj jest trochę tak mało ciekawie, bo są liny i trzeba będzie uważać, żeby nie polecieć. Sznury, liny, ale dałem radę. Cóż, idę dalej tym wąwozem. I oto tam już przed nami wodospad.
Jest nasza załoga. Tam jest dosyć ciężkie podejście, także im się nie dziwię. Ja sam tam mało co płuc nie wyplułem. Ale to chyba kwestia wysokości. Supertramp.pl. Są Polacy. To mnóstwo naklejek. I w tym ta jedna Polska. A, jest następna. Podróże egzotyczne. Prestiż. Ogólnie zimno się zrobiło. Zaczęło wiać. My właśnie już po obiedzie. Ja zjadłem omleta. Omlet z frytkami, z ryżem, z awokado, z pomidorem i z marchewką. Oczywiście w cenie tej całej wycieczki.
Z powrotem w Arequipie już. Okazało się, że jednak lunch nie był wliczony, więc musiałem dopłacić 35 soli, a to jest tyle co nic. Teraz jeszcze próbuję ogarnąć wycieczkę na Machu Picchu, ale 150 dolarów to jest trochę dużo, także muszę coś pokombinować, żeby wyszło to o wiele taniej. Jest możliwość tego zrobienia na własną rękę, ale to jest trochę kombinowania, także nic. Wracam do hostelu i będę myślał, co dalej. Dobra. I to tyle w tym odcinku.